Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dziś taki trochę vlog techniczny, bo słuchajcie, byliśmy z Manią na krótkim wyjeździe. Właśnie tym pokażę Wam jarmark bożonarodzeniowy. Wcześniej kamper stał jakieś 4, ponad 5 tygodni chyba. I podczas stania na kempingu, gdzie byliśmy w Krakowie, także 20-15 km zrobiliśmy w jedną stronę. Słuchajcie, przez to, że stał akumulator, mało tego, że nam padł dzisiaj w nocy akumulator ten pokładowy, bo też nie był doładowany, ładowałem go pod domem, ale to nie wystarczyło. Natomiast migała ta kontrolka właśnie od akumulatora samochodowego, od jakby Forda, Transita. I teraz postanowiłem go naładować, bo podładował się trochę przez ten czas, jak jechaliśmy. No ale słuchajcie, no wolę podpiąć prostownik. Zaraz Wam pokażę, gdzie on jest i jak to robimy. Akumulator, słuchajcie, znajduje się tu w środku, pod przednim fotelem. Tutaj w środku jest akumulator, pod spodem. Pierwsze musimy fotel przesunąć maksymalnie, słuchajcie, do przodu i tam z tyłu będzie dojście. Żeby Wam to pokazać, muszę przejść do środka, do samochodu. Dobra, jesteśmy z drugiej strony. Słuchajcie, akumulator jest tu w środku, pod tym. Tu zdjąłem taką klapkę, już widzicie, od minusa. Taka jest klapka na zaczaski. Ją się po prostu normalnie wyciąga. I teraz musimy zdemontować to. Odpinamy takie tu blokady dwie. Jedna tu, druga z drugiej strony. Czekajcie, bo nam lampka spadła. Drugą blokadę tam. I ściągamy tą osłonę. I następnie musimy te dwie śruby odkręcić. Tą i tą. To są ósemki, także przystępuję do odkręcania. Zdemontowałem, słuchajcie, te dwie śruby, o których Wam mówiłem. Tutaj i tutaj. Natomiast jak widzicie, zdemontowałem też stolik tutaj, bo niestety mi trochę przeszkadzał, także... I teraz tak, słuchajcie, wypinamy tą kostkę. Ściągamy tutaj to z tej blaszki i tą blaszkę możemy sobie tutaj swobodnie odsunąć. Czekajcie, bo to jedną ręką tak ciężko idzie. O, odsuwamy sobie tą blaszkę. I słuchajcie, teraz wysuwamy całą tą osłonę. Słuchajcie, ja to może zrobię dwoma rękami i zaraz Wam pokażę, jak po wyciągnięciu osłony, jak to wygląda. No i widzicie, osłona wyjęta, ta blacha to jest luźno, ona chodzi. I mamy teraz dostęp do obu klem. Słuchajcie, podpinam prostownik i za chwilę zaczynamy ładowanie. Ja mam taki prostownik, pokażę Wam. Taki kupiłem kiedyś. On taki jest prosty w obsłudze. Tu mamy trzy kontrolki. Mamy ładowanie, naładowany i błąd tam pokazuje. Taki kiedyś kupiłem za parę złotych. On jest do akumulatorów i 6, i 12 V. Sam widzicie, sam jakby wykrywa, jaki to jest akumulator. Dobra, ja podpinam klemy do prostownika, czy prostownik do klemy i zobaczymy, co nam pokaże, jaki stan naładowania i generalnie czy będzie ładował, czy jest naładowany, ale słuchajcie, na pewno nie naładowany. O, już Wam pokazuję. Słuchajcie, prostownik podpięty i zobaczcie, Jest w trybie ładowania, także ładuje. Po zakończeniu zapali się zielona kontrolka. Także no, zostawiam go teraz na parę godzin, żeby się podładował i zobaczymy. I jestem z powrotem w kamperze, słuchajcie, ładował się mi akumulator, no 13 zacząłem, jest koło 5, także około 4 godzin. Zobaczcie, tutaj już pokazuje, że jest naładowany. O. Dobra, to skręcam to z powrotem. I aha, jeszcze jedna rzecz, bo czytałem na internecie, sprawdzałem, czy można akumulator ładować podpięty, tak jak teraz jest. Oczywiście są różne opinie, ale są też opinie takie, że można, także no tak naładowałem, bo nie chciałem tych klem odkręcać, odpinać, żeby wszystko mi się rozkodowało w aucie. Także słuchajcie, skręcam to wszystko i zaraz zobaczymy, czy auto odpala w ogóle. Zobaczcie, plastikowa osłona włożona, wsunięta, ta blacha wsadzona, zablokowana, przykręcone te dwie śrubki tutaj. Dobra, i teraz zakładamy tą małą osłonkę. Tutaj to zakładamy, słuchajcie. Tutaj wejdzie. Jakoś wchodzi tutaj chyba. O, w ten sposób. O, tutaj. Tak to jest tutaj usadzone. I zakładamy tą część. Tą część, słuchajcie, zakładamy w ten sposób. Tutaj od dołu. O. Naszło tutaj, zaskoczyło. O, słuchajcie, jest zasłonięte. Zobaczymy, czy fotel chodzi. Spróbuję go teraz przesunąć. Tak, fotel chodzi bez problemu. Także poskręcane, części żadne nam nie zostały. Także akumulator naładowany. Zrobimy sobie jeszcze próbę, czy odpala teraz samochód, także idę odpalić go. Jeszcze tylko sprawdzę, jak pokazuje, a tu jest akumulator jest na ładowaniu i to akumulator samochodowy. No wiecie, to nie pokazuje na fulla, ale on chyba mi się wydaje nigdy na fulla nie pokazywał naładowania tego akumulatora, także idę próbować odpalać. Dobra, słuchajcie, ja już w samochodzie, tylko niestety zrobiłem sobie tak, że mam skręconą kierownicę, ale coś tam będzie widać. Przekręciłem już kluczyk, dobra, próbujemy. No i słuchajcie, auto zagadało nawet ładnie, bo tak już niemrawo kręcił. Także słuchajcie, o, wyprostuję sobie kierownicę. Także słuchajcie, powiem wam, no 4 godzinki naładował akumulator, trzeba co jakiś czas, wiadomo, zimową porą, jak auto nie jeździ. Także co, no naładowany. Także moi drodzy, dziękuję, że mnie oglądaliście w tym kolejnym technicznym vlogu. Może się niektórym z Was przydał, bo ja pierwsze spojrzałem pod maskę, szukałem akumulatora, dopiero musiałem na internecie sprawdzić, gdzie znajduje się, że jest pod fotelem kierowcy. Nie wiedziałem tego. Także może cenne będą dla Was moje tutaj uwagi, wskazówki. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam do oglądania kolejnego vloga.